Strefa ekspertów.
Witajcie, nazywam się Beata Tomaszkiewicz i jak wiecie, jestem dziennikarką Pulsu Biznesu. Ze mną jest pan Wojciech Przybył, członek zarządu do spraw marketingu, innowacji i ubezpieczeń w E F L. Nie bez przyczyny się dzisiaj spotykamy, mianowicie sporo rozmawiamy o tym, jak branża finansowa przetrwała przez ostatnie dwa lata, a leasing i firmy leasingowe przetrwały ją wyjątkowo dobrze. Wszystko by wskazywało na to, że przynajmniej w ten początek kryzysu problemy z dostawami, problemy z pozyskaniem samochodów czy maszyn i urządzeń, a przede wszystkim części do nich, powinny spowodować wielki kryzys w tej branży. Natomiast jak się okazało, ten pierwszy rok pandemii wcale nie był dla tej branży taki zły, a zeszły był wręcz rekordowy. Z czego to wynika, że te lata nie były złe, a właśnie ubiegły był rekordowy?
Wynika to z, głównie z tego, że kryzys, którego byliśmy świadkami przez ostatnie dwa lata, kryzys głównie pandemiczny, był kryzysem, który nie wyszedł z gospodarki. Gospodarka była w dobrej kondycji, instytucje finansowe były w bardzo dobrej kondycji, w związku z czym w zasadzie po tym pierwszym trudnym kwartale pandemicznym, kiedy gospodarka i sam rynek leasingu, no nie boimy się tego słowa, no, przeżyły dużą zapaść, bardzo szybko udało się odbudować taki pozytywny nastrój w gospodarce, pozytywny w tym sensie, że firmy chciały dalej produkować, a konsumenci dalej kupować.
I to spowodowało, rozumiem, że jakby popyt się nie zmniejszył. Był ciągle dosyć wysoki i ciągle było to zapotrzebowanie zarówno na samochody, jak i maszyny i urządzenia.
Popyt się nie zmniejszył. W zasadzie wszystkie problemy, których jesteśmy świadkami przez ostatnie dwa lata, to są głównie problemy po stronie podażowej, nie popytowej. Tak jak powiedziałem, gospodarka była w dobrej kondycji, czyli były zamówienia, instytucje finansowe były w doskonałej kondycji, czyli były pieniądze na finansowanie zakupów, na finansowanie rozwoju. W związku z czym jedynym problemem, z jakim się spotykaliśmy, to był problem niedostępności części, niedostępności towaru, związany właśnie z, głównie z tym, że przerwane zostały łańcuchy dostaw w światowej gospodarce, czyli mieliśmy słynny problem z półprzewodnikami, który w tej chwili został zastąpiony <laughs> problemami z dostawą innych komponentów i części. Natomiast głównie był to problem zerwanych łańcuchów dostaw, z którymi firmy radziły sobie jak mogły. Najgorzej radzili sobie ci, którzy mieli duże zaufanie do tych łańcuchów dostaw, czyli firmy, które de facto nie gromadziły zapasów. Te firmy, które były mniej uzależnione od niedostępności swoich łańcuchów dostaw, one radziły sobie dobrze.
I to też widzimy dosyć mocno, jeżeli patrzymy dzisiaj na chociażby wyniki sprzedaży samochodów osobowych, gdzie Toyota, która radzi sobie świetnie, osiąga naprawdę rewelacyjne wyniki.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rekordowy dla całej branży leasingowej, ale państwo, E F L, rośliście zdecydowanie szybciej niż rynek. Właśnie, co się takiego stało, że ta branża po takim zatrzymaniu sprzed dwóch lat, wyhamowaniu raptem zaczęła bardzo szybko rosnąć i co się stało, że wy byliście w ogóle lepsi niż wszyscy pozostali?
Jak patrzymy na polską gospodarkę, głównie na polski przemysł, to już pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku widzieliśmy mocno, że poziom wykorzystania mocy produkcyjnych doszedł do poziomu osiemdziesięciu procent. osiemdziesiąt procent wykorzystania mocy produkcyjnych w przemyśle oznacza, że trzeba pilniej inwestować, dlatego że osiemdziesiąt procent to jest średnia, ale dla wielu przedsiębiorstw oznacza to, że po prostu osiągnęły szczyt swoich możliwości produkcyjnych. Więc to był taki bardzo mocny impuls zakupowy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to to, że no, po tej krótkiej przerwie, po tym krótkim, że tak powiem, załamaniu na rynku, ten popyt nie zniknął, tylko został odłożony, w związku z czym on znowu bardzo mocno napędził gospodarkę. To tak w dużym skrócie, jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło na rynku. Natomiast jeżeli chcielibyśmy <laughs> uzyskać odpowiedź na pytanie, co spowodowało, że E F L radził sobie na tym dobrym rynku dużo lepiej, myślę, że odpowiedzi są dwie. Po pierwsze, to nasza reakcja na kryzys bardzo szybka i bardzo jednoznaczna. Czy postawiliśmy na to, żeby wspierać naszych klientów. W pierwszym <laughs> miesiącu pandemii przyjęliśmy na siebie potężną liczbę wniosków o restrukturyzację. To było kilkanaście czy wręcz kilkadziesiąt tysięcy wniosków. Bardzo szybko, bardzo sprawnie obsłużyliśmy te wnioski, pozwalając klientom wstrzymać się z, ze swoimi płatnościami, co bardzo ważne, zgodnie z polityką grupy, zgodnie z tymi wartościami, które nam na co dzień towarzyszą, nie zarobiliśmy na tym. To znaczy podjęliśmy decyzję, aby tą restrukturyzację przeprowadzić bez żadnych kosztów dla klientów. To nam pozwoliło zbudować duże zaufanie i na tym zaufaniu głównie zbudowaliśmy nasz wzrost. Drugim elementem, który nam bardzo pomógł, to było bardzo racjonalne podejście do ryzyka. My w tym okresie, kiedy w zasadzie branża finansowa bardzo mocno przyhamowała, jeżeli chodzi o akcję kredytową, ponieważ działała w dużej niepewności, my byliśmy w stanie bardzo precyzyjnie oznaczyć te sektory gospodarki, które charakteryzują się wysoką odpornością na tego rodzaju kryzysy, na tego rodzaju perturbacje na rynkach. W związku z czym byliśmy bardzo otwarci na akcję kredytową i to dało nam finalnie ten sukces, to znaczy klienci wiedzieli, że jeżeli przyjdą do nas, to zostaną po prostu obsłużeni.
A jakie to sektory, te bardziej odporne?
Przede wszystkim transport, przede wszystkim budownictwo, rolnictwo. To były te sektory, które radziły sobie znacznie, znacznie lepiej niż reszta gospodarki. No i oczywiście przemysł. Tutaj widzieliśmy bardzo mocno, że Szczególnie w roku dwudziestym i dwudziestym pierwszym, jeżeli chodzi o rynek maszyn i urządzeń, to on radził sobie naprawdę dobrze. Tutaj było znacznie mniej problemów związanych z przerwanymi łańcuchami dostaw niż na przykład na rynku transportu.
Równocześnie te dwa lata to było takim bardzo przełomowym, jeśli chodzi o wprowadzenie nowych technologii, nowych rozwiązań we wszystkich instytucjach finansowych. Banki się tym bardzo chwaliły, firmy leasingowe nieco mniej. Czy może Pan opowiedzieć o transformacji technologicznej w Waszej branży, ale przede wszystkim również w Państwa grupie?
Byliśmy organizacją doskonale przygotowaną do tego, żeby działać zdalnie. Przeszliśmy nie w związku z kryzysem pandemii, ale generalnie no, w związku z realizacją naszej strategii technologicznej przeszliśmy na taki model działania, w którym de facto każdy pracownik ma laptopa, a nie komputer stacjonarny. Każdy pracownik ma telefon komórkowy, a nie telefon na biurku. To były te elementy, które de facto od pierwszego dnia, kiedy no, ten stan pandemii został ogłoszony, byliśmy w stanie powiedzieć pracownikom, że mogą pracować z domu i oni byli w stanie pracować z domu. Nie mieliśmy de facto ani jednego dnia przerwy technologicznej związanej z tym, że jakieś systemy były niedostępne dla osób poza głównymi biurami, czy też no, dla naszych klientów. Udało nam się bardzo sprawnie następnego dnia, w zasadzie po zamknięciu biur, uruchomić wszystkie krytyczne procesy. Czyli zarówno call center, jak i nasi handlowcy byli w stanie pracować absolutnie, absolutnie zdalnie. I to taka pierwsza rzecz związana z tym, że no, żeby mówić o jakimś przygotowaniu do pracy zdalnej, to poza nowoczesnymi rozwiązaniami trzeba mieć po prostu bazę, tak? Czyli trzeba mieć po prostu możliwość pracy spoza biura i obsługi wszystkich krytycznych procesów. Druga rzecz to możliwość zdalnego zawierania umów. No i tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, że branża leasingowa <laughs> jest w najgorszej sytuacji spośród całego sektora finansowego, dlatego że bankom jest dużo łatwiej pracować zdalnie. Głównie dlatego, że mają prawo bankowe, które pozwala im stosować takie niekwalifikowane podpisy elektroniczne. My w leasingu w zasadzie nie mamy takiej możliwości i jedyne, co możemy robić, to posługiwać się kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Ten kwalifikowany podpis elektroniczny jest o tyle skomplikowany, że żeby móc go sprawnie zastosować, to wymagany jest jednak ten pierwszy osobisty kontakt z klientem. De facto na początku pandemii no, to był taki warunek bardzo mocno wykluczający. Natomiast przy współpracy z naszymi partnerami, tutaj głównie jeżeli chodzi o dostawcę podpisu elektronicznego, firmę Asseco, udało nam się bardzo szybko, bardzo sprawnie zbudować proces zdalnego wydawania podpisów kwalifikowanych dla wszystkich naszych zdalnych klientów. Poza tym wprowadziliśmy kilka takich rozwiązań, które prowadziły taki, powiedziałbym, quasi-zdalny model, to znaczy cały proces zawierania umowy odbywał się zdalnie przy wykorzystaniu po prostu narzędzi do wideokonferencji i tylko sam podpis był składany przy wykorzystaniu po prostu klasycznych metod dostarczania papierowego dokumentu.
Jakie jeszcze rozwiązania wprowadziliście dla klientów? Bo z tego, co ja wiem, to wy generalnie jesteście w awangardzie różnych technologii na rynku leasingowym, ale równocześnie bardzo one wspierają no, klientów takich zarówno ich codziennej działalności, jak i właśnie w kontaktach z wami.
My byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego kryzysu już wcześniej, to znaczy ci, którzy chcieli następnego dnia po kryzysie budować jakieś rozwiązania, no byli skazani, można powiedzieć, na porażkę, tak? Dlatego że to są rzeczy trudne, trudne zwłaszcza w instytucjach finansowych, dlatego że na wiele rozwiązań wymaga certyfikacji, przejścia przez procedury bezpieczeństwa, ryzyka i tak dalej. Więc z dnia na dzień takich rzeczy, jeżeli nie jest się przygotowanym, w zasadzie nie da się wprowadzić. To, na co my byliśmy dobrze przygotowani, to nasza, powiedziałbym, klasyczna oferta leasingu swobodnego. Czyli my w pierwszych dniach pandemii oferowaliśmy naszym klientom możliwość samodzielnego zarządzania czasem trwania umowy, czyli klienci, którzy nie mieli żadnych opóźnionych płatności, mogli samodzielnie, wchodząc na nasz portal klienta, zmodyfikować swój harmonogram w taki sposób, żeby de facto miesięczne raty w takim trzy-sześciomiesięcznym okresie obniżyć sobie do złotówki. Więc wielu klientów nie musiało czekać na rozpatrzenie wniosku, tylko mogli to zrobić samodzielnie. To jest w tej chwili chyba unikatowe rozwiązanie na rynku, tak? Czyli żeby móc w ramach takich bardzo samoobsługowych rozwiązań samodzielnie zarządzać sobie czasem trwania umowy leasingowej.
Te rozwiązania nadal funkcjonują? Czy bierzecie Państwo pod uwagę, że któryś z klientów może mieć przejściowy problem i pomimo tego, że przynajmniej teoretycznie okres pandemii się zakończył, to nadal może sobie właśnie w ten sposób zarządzać swoim leasingiem?
Absolutnie tak. Leasing swobodny jest taką standardową częścią naszej oferty. W ramach tego rozwiązania klienci, oczywiście w jakimś tam ograniczonym zakresie, ale jeżeli chodzi o takie reagowanie na rzeczy, które się dzieją tu i teraz, mogą nadal samodzielnie zmieniać sobie wysokość rat. Jeżeli z jakichś powodów sytuacja jest bardziej złożona, to my na bieżąco wszystkie takie wnioski klientów rozpatrujemy indywidualnie. No, mieliśmy taką drugą, powiedziałbym, kryzysową falę niepokoju związaną z wojną w Ukrainie. Natomiast tutaj skala tych wniosków była naprawdę niewielka. I podobnie jak w przypadku tego kryzysu związanego z kowidem, wielu klientów z tych, którzy do nas wystąpili z wnioskiem o restrukturyzację swojej umowy, w zasadzie po kilku tygodniach wracali i mówili, że nie, nie, to oni jednak chcieliby wrócić do tego standardowego harmonogramu pierwotnego, ponieważ poradzili sobie, ponieważ sytuacja jednak jest pod kontrolą i mogą dalej w normalny sposób realizować swoje zobowiązania.
A proszę powiedzieć, jak duża grupa korzysta w tej chwili z podpisu kwalifikowanego? Czy to są wszyscy klienci, czy prawie wszyscy?
Ta sytuacja jest bardzo dynamiczna, to znaczy coraz więcej klientów posiada ten podpis elektroniczny, coraz więcej z niego korzysta.
Z takich naszych najbardziej, powiedziałbym, obiektywnych doświadczeń możemy powiedzieć, że to jest w tej chwili grupa około dwudziestu pięciu procent naszych klientów, którzy na co dzień używają, funkcjonują z kwalifikowanym podpisem elektronicznym. To widzimy w sytuacjach, kiedy musimy przeprowadzić jakieś akcje aneksowania, jakieś, powiedziałbym, bardziej masowe zmiany w umowach i widzimy, jak wielu klientów odpowiada nam właśnie w ten sposób, czyli zamiast odsyłać nam podpisane dokumenty, po prostu przesyłają nam elektroniczną kopię właśnie z podpisem elektronicznym. Klienci bardzo się oswoili z tym narzędziem i widzą jego zalety. I tutaj, jak <laughs> pamiętam jeszcze takie rozmowy sprzed pandemii z osobami bardzo mocno związanymi z tymi wszystkimi procesami paperless, tak, i, i wprowadzania podpisów elektronicznych na bardziej masową skalę do obrotu gospodarczego, no to wszyscy nie doceniali, wydaje mi się, jednej bardzo istotnej rzeczy związanej z podpisem elektronicznym. On w sposób niesamowity oszczędza nam czas. Widzimy to też w naszej sieci. To są handlowcy, którzy w tej chwili dwadzieścia do trzydziestu procent produkcji cały czas realizują dzięki wykorzystaniu podpisu elektronicznego i w zasadzie nie wyobrażają sobie pracy bez tego narzędzia, podkreślając przy tym, że to jest narzędzie, które buduje olbrzymią satysfakcję zarówno po stronie klientów, jak i naszych partnerów, czyli dostawców sprzętów do leasingowania. Wszyscy cenią sobie to, że dzięki podpisowi elektronicznemu można transakcję przeprowadzić dużo sprawniej, dużo szybciej niż w sytuacji, która miała miejsce wcześniej, kiedy no, pomimo tego, że to nasz handlowiec jechał do klienta, do dostawcy, żeby załatwić wszystkie formalności, to dzisiaj dzięki wykorzystaniu tego narzędzia, którym jest podpis elektroniczny, można to robić dużo szybciej, dużo sprawniej, z dużo większą satysfakcją dla wszystkich.
A czego jeszcze klienci w najbliższych miesiącach mogą się spodziewać po E F L? Jakie rozwiązania jeszcze zamierzacie wprowadzić?
To, nad czym w tej chwili bardzo mocno pracujemy, to możliwość wprowadzenia w pełni samoobsługowego rozwiązania do zawierania umów leasingowych, czyli takiego end-to-end leasingu online. Takiego rozwiązania, w którym klient poprzez wybór środka trwałego na stronie internetowej jest w stanie sam przejść przez proces ofertowania, oceny zdolności kredytowej, decyzji kredytowej do podpisania umowy zdalnie, czyli z wykorzystaniem podpisu elektronicznego. To jest w tej chwili narzędzie, nad którym bardzo mocno pracujemy. Myślę, że już w tym roku będziemy w stanie pokazać taką bardzo zaawansowaną pierwszą wersję tego rozwiązania.
Przeczytałam niedawno wasz raport o cyfrowej rewolucji biznesu. Określiliście w nim dziesięć kierunków transformacji technologicznej biznesu. Czy może pan opowiedzieć, w jakich kierunkach będzie się technologicznie biznes rozwijał i jak E F L wpisuje się w ten rozwój?
Po pierwsze zdalnie, czyli to, o czym już w tej rozmowie mówiliśmy. Po drugie inteligentnie. Co to znaczy? To znaczy, że firmy z coraz większym zainteresowaniem patrzą na rozwiązania dotyczące takiego obszaru, którym jest sztuczna inteligencja. Niekoniecznie jakaś bardzo zaawansowana, ale wszystkie rozwiązania, które automatyzują procesy, które pozwalają na sprawniejsze podejmowanie decyzji, na szybsze podejmowanie decyzji, czy też eliminację człowieka w procesie, takie rozwiązania jak voiceboty czy chatboty.
Trzecia rzecz to właśnie automatyzacja, duże, duże uproszczenie. Tak? Widzimy, że firmy dążą do tego, żeby w swoich procesach stosować jak najwięcej uproszczeń. Dlaczego? Dlatego, że uproszczenie to przede wszystkim finalnie duża oszczędność kosztów. W coraz bardziej konkurencyjnej gospodarce to jest kierunek po prostu, od którego nie ma odwrotu. Wygoda. Ta wygoda, która i dla firm, i dla ich klientów jest kluczowa, to jest ta wygoda, która jest związana z tym, żeby wszystko było w jednym miejscu, czyli żebyśmy wchodząc na stronę naszego partnera wszystko mogli załatwić w tym jednym miejscu bez konieczności, nie wiem, przełączania się na inne serwisy, czy wręcz przechodzenia do tego świata bardziej realnego. Kolejny element to taka optymalizacja, powiedziałbym, dopasowania, czyli rozwiązania szyte na wymiar. Mówi się w tej chwili o tym, że w zasadzie w całym obszarze segmentacji klientów, segmentacji rynków dążymy do tego, żeby budować tak zwany segment of one, tak? Czyli żeby budować rozwiązania szyte na miarę, najbardziej dopasowane do potrzeb klientów, co tak naprawdę oznacza dużą elastyczność i dużą prostotę. Kolejny obszar to transparentność, czyli no, to zaufanie, o którym już wcześniej powiedziałem. To znaczy nie jesteśmy w stanie budować procesów zdalnych, nie jesteśmy w stanie budować procesów odmiejscowionych, pozbawionych tego human touchu w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie zbudować zaufania. To znaczy nikt nie podejmie decyzji biznesowej, która dotyczy istotnych kosztów, istotnych nakładów, które trzeba ponieść, jeżeli po prostu nie ma zaufania. Ta transparentność, ona się wyraża w takich wielu rzeczach, które na co dzień możemy zobaczyć, takie jakby chociażby, nie wiem, no, opinie w internecie. To znaczy proszę zwrócić uwagę na to, jak często dzisiaj przed podjęciem decyzji o zakupie szukamy opinii innych ludzi. Ten nurt, ta metoda postępowania, czyli zbieranie doświadczeń użytkowników i zbieranie ich opinii, to jest coś, co będzie się bardzo mocno rozwijało w najbliższych latach. Oczywiście bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo informatyczne to w tej chwili chyba najbardziej rozwijająca się gałąź informatyki. Jeśli patrzymy na rynek profesjonalistów tutaj, to fachowcy od bezpieczeństwa informatycznego to są w tej chwili chyba najbardziej pożądani pracownicy w całej branży I T. Kolejny element, który wydaje się bardzo istotny dla przedsiębiorców, ale przede wszystkim też dla klientów na polskim rynku, to jest ekologia. W tym wymiarze oczywiście poza elementami związanymi z odnawialnymi źródłami energii, no, <laughs> wspomnianą fotowoltaiką, farmami wiatrowymi czy elektrycznymi samochodami, chodzi właśnie też o ten element paperless, tak? Czyli chodzi o to, żeby w naszej bieżącej działalności postępować racjonalnie, no unikając dużego marnotrawstwa, tak? Drukowania ton papieru. No i ostatni element to jest szybkość. To jest też element, o którym dzisiaj już chwilę rozmawialiśmy. Nie chcemy tracić czasu na rzeczy, które nie wnoszą żadnej wartości do naszej pracy. Czyli nie chcemy bez sensu jeździć od biura do biura, chcemy robić biznes, chcemy się zajmować rzeczami, które rzeczywiście wnoszą wartość, a nie są po prostu czystym marnotrawstwem naszego czasu.
Na zakończenie zapytam jeszcze, jaki będzie ten rok dla Państwa klientów i w związku z tym, jaki ten rok będzie dla E F L?
Ach, bardzo trudne pytanie. Trudne dlatego, że od dwóch lat funkcjonujemy w takim obszarze potężnej niepewności. I ta niepewność jeszcze nam się zmienia. Tak? Najpierw żyliśmy w niepewności związanej z kowidem, z tym, jak on się rozwije, kiedy rozwinie, kiedy w końcu jak gdyby tą niepewność pokonaliśmy, pojawiła się niepewność związana po pierwsze z inflacją, po drugie z tą szalenie niebezpieczną sytuacją za naszą wschodnią granicą, galopującą inflacją i kolejnymi perturbacjami z zerwanymi łańcuchami dostaw. Oceniamy to w taki sposób, że ten i następny kwartał dla gospodarki będą trudne. Będziemy obserwowali pewne spowolnienie. Trudno w tej chwili ocenić, jak głęboko one będzie, natomiast to na pewno będzie zauważalne. Natomiast liczymy na to, że czwarty kwartał to będzie już moment, w którym gospodarka znowu zacznie się odbudowywać i zacznie się na nowo rozpędzać.
Czyli, że może nie być to kolejny rekordowy rok, ale nie będzie to rok bardzo zły.
Jesteśmy mimo wszystko optymistami.
Dziękuję. Wojciech Przybył był moim Państwa gościem. Mam nadzieję, że ten rok nie będzie zły dla branży leasingowej, bo jeśli nie będzie zły dla branży leasingowej, to znaczy, że nie był zły dla polskich przedsiębiorców. I jestem też przekonana, że te wszystkie innowacyjne, technologiczne rozwiązania, jakie wprowadziła branża leasingowa, a przede wszystkim E F L, bardzo nam tę współpracę na co dzień ułatwią. Dziękuję panu pięknie za to spotkanie.
Bardzo Pani dziękuję, dziękuję Państwu.
Strefa ekspertów.